Pamiętajmy, <clears throat> post orkiszowy redukcyjny oznacza naprzemienne stosowanie dnia, w którym jemy tylko i wyłącznie chleb i pijemy dużo różnych herbatek ziołowych, oraz drugi dzień, kiedy stosujemy dietę ubogo odżywczą na orkiszu, tak? Czyli to, co mówiliśmy wcześniej, habermus na śniadanie, potem jakiś obiadek na orkiszowym ryżu czy orkiszowym makaronie oraz kolacja, to jest jeden dzień, drugi dzień tylko i wyłącznie chleb. I taki post przynosi odpowiednie efekty po kilku miesiącach. Chodzi o to, żeby się nauczyć nowych nawyków żywieniowych, żeby ograniczać jedzenie i spożywanie nadmiernej ilości produktów. Dieta redukcyjna jest dzisiaj nazywana często postem przerywanym. Dieta redukcyjna ogranicza wytwarzanie flegmy oraz śluzu. Poprawia stan naszej skóry, uelastycznia całe ciało, ubogaca nas w kolagen oraz ułatwia trawienie substancji, które spożywamy. Pamiętajmy, że po 30 czy 40 roku życia spowalnia nasz metabolizm, co oznacza, że powinniśmy jeść mniej, bo nasz organizm przy dużo mniejszym pakiecie ruchowym dużo mniej też trawi. No bo nie mamy zapewnionego tyle ruchu, co za młodych lat. Nie jesteśmy tak aktywni jak podczas wieku dorastania, więc, a jedzenia, że tak powiem, przynosimy sobie ciągle tyle samo, a nawet i więcej, bo podjadać każdy lubi. Warto zastanowić się, co dokładnie oznacza post przerywany. Dzisiaj się mówi o poście 16 na 8, czyli 16 godzin jedzenia, 8 jedzenia, a kiedyś popularny było 2 na 5, czy przepraszam, 2 na 7, czyli 2 dni nie jemy, 5 jemy, tak? Czyli środa, piątek na chlebie albo na samej wodzie z solą, 5 dni normalnego odżywiania. To też przynosi efekty. Więc warto rozważyć, co dla nas jest najbardziej atrakcyjne. Post przerywany 16 na 8, czy post głodówkowy, tak? Czy post bardziej religijny środowo-piątkowy.
Post chlebowy świętej Hildegardy to inaczej dieta redukcyjna. Pozwala stłumić uczucie głodu, nie pobudzając apetytu. Pamiętajmy, że głównie chodzi o to, żeby zrezygnować ze spożywania białek zwierzęcych i tłuszczów, a także, żeby ograniczyć spożycie toksyn. Więc ta detoksykacja organizmu staje się bardziej efektywna. Ćwiczenia postne, czyli ograniczenia spożywania jedzenia, pozwalają uelastycznić się organizmowi, tworząc nowe nawyki żywieniowe. Zniechęca to do przejadania się. Post przerywany nie jest prosty, przełamuje pewną zależność organizmu od jedzenia, od cukru również i uczy spalania tłuszczu. Natomiast warto to trenować, bo nie polecam wchodzenia w post od razu, nagle, z takich naszych normalnych nawyków żywieniowych, bo jest to zbyt duży szok dla organizmu. Jest to też duże obciążenie psychiczne, wbrew pozorom, tak? Więc warto naprawdę powoli przyzwyczaić organizm i też zwrócić uwagę na to, jak korzystamy z glukozy. Ponieważ kiedy my normalnie się odżywiamy, czyli w taki sposób popularny, ta glukoza niekoniecznie jest przekształcona w energię, najczęściej jest jej aż tyle, że zaczynamy się robić ospali. Nadmiar glukozy, czyli to, co nam jest niepotrzebne, przekształca się w tłuszcz, no bo coś ten organizm z tym cukrem musi zrobić. Cukier to nie są tylko słodycze, to są również ziemniaki, pszenica, laktoza, skrobia. Więc żeby wyeliminować cukier, a jeszcze fruktoza, to jeśli decydujemy się na zmianę tych nawyków żywieniowych, to naprawdę warto zrobić to porządnie, bez przymykania oka na różne grzeszki, ponieważ wtedy jakby nie przyniesie to żadnego efektu. Wstrzymywanie się od jedzenia przez dłuższy czas, jak również w przerwanym poście, warunkuje organizm do bardziej efektywnego wykorzystania kalorii z pożywienia. Czyli w ten sposób poprawiamy zdolność do przekształcania żywności bezpośrednio w energię, zamiast do przechowywania tego jedzenia jako rezerwuar naszych zapasów jedzeniowych, czyli jako tkankę tłuszczową.
Praktyka celowego przerywanego postu była stosowana od wieków przez mnichów i mniszki, w tym świętą Hildegardę z Bingen, w celu rozwiązania problemów związanych z wiekiem i zdrowego zarządzania wagą. Ta metoda nadal jest znana i popularna w Niemczech oraz w Stanach Zjednoczonych. W Niemczech jest stosowana jako środek leczniczy. Post zaplanowany. Woda, najlepiej ciepła, może być woda z cytryną, może być woda z solą. Pamiętajmy, że sól kłodawska nie jest równoznaczna zwykłej soli odparowanej, czyli takiej śnieżno-białej. Sól kłodawska to taka sól, z którą są robione ogórki kiszone, na której są robione ogórki kiszone. To taka sól, która potrafi ukisić ogórki w taki sposób, że one się nie zepsują. To oznacza dobra sól. Podczas postu planujemy też herbaty ziołowe, elektrolity, które są potrzebne dla naszego organizmu. Nie leżymy i odpoczywamy, tylko pracujemy tak jak normalnie, ponieważ nasza głowa ma być wolna od myślenia o niejedzeniu. Ważne jest też, aby być aktywnym fizycznie, ponieważ wtedy, kiedy ćwiczymy, ten nasz organizm czuje się zdrowszy. Ważne jest też, by nie katować się psychicznie tak, że my się głodzimy, czy my sobie coś odmawiamy, ponieważ nasz stan psychiczny jest również bardzo ważną częścią udanego postu. Hildegardowe posiłki też powinny być zaplanowane, ponieważ wtedy dokładnie wiemy, że nie grożą nam nasze pokusy, ponieważ jesteśmy syci i jesteśmy najedzeni, a posiłek właściwy i dobrze przyrządzony mamy pod ręką. Hildegarda poleca też post ścisły. Jest to najtrudniejsza forma zdrowego postu, od 6 do 10 dni. Ważne jest to, by zaplanować ten post, a również wchodzenie w niego i wychodzenie. Tak? Czyli nie głodzimy się po prostu z dnia na dzień, tylko najpierw ograniczamy się do lekkostrawnej diety przez kilka, 2, 3 dni wcześniej, a później schodzimy z jedzenia, tak? Ważne jest również to, by nie spożywać węglowodanów. Czyli jeśli chcemy zjeść zupkę, to zupka może być zabielona łyżką albo dwoma łyżkami kaszy orkiszowej albo mąki orkiszowej. Natomiast nie jemy chleba, tak?
Spożywamy dużo herbat orkiszowej, czy dużo herbat ziołowych, czyli szałwiowej, rumiankowej, z nagietka, z melisy, z kopru włoskiego oczywiście. To wszystko są rzeczy, które pomagają nam się odtoksycznić i uniezależniają nas od spożycia cukru. Wychodzenie z postu również jest ważne. Warto, żeby ukończyć ten post również dietą lekkostrawną. Można się nagrodzić pieczonym jabłuszkiem, gotowanym z miodem albo cynamonem i słodkimi migdałami. Jest to naprawdę bardzo sycąca podróż i wtedy, kiedy już wytrzymamy tych 6 do 10 dni niejedzenia, takie jabłko jest dla nas cudownym, cudownym produktem pokarmowym. Jest to niesamowita różnica. Wówczas nasze smaki są inaczej odczuwane, nasza energia jest też inna. Może jeszcze wróćmy do tamtego slajdu, bo przy wychodzeniu z postu ważne jest również ruchy robaczkowe jelit. Ważne, abyśmy pilnowali naszego wypróżniania. Jeśli blokuje się nam korzystanie z toalety, to trzeba coś z tym zrobić. Zaleganie kału w jelitach oznacza większe narażenie na toksyny, czyli zatrucie organizmu, a tego nie chcemy. Warto pobudzać wypróżnianie właśnie pijąc herbatę koperkową, a jeśli to nam nie pomaga, to zastosować nasiona babki płesznik, ale pamiętajmy, że trzeba wówczas spożywać ogromne ilości wody, czyli 2 szklanki na przykład herbaty koperkowej po spożyciu jednej łyżeczki nasion z babki płesznik. Wychodzenie z postu również, dieta lekkostrawna, orkiszowa, podobna jak na poprzednich postach. Pamiętajmy, że nie spożywamy jeszcze produktów mlecznych, produktów odzwierzęcych, tłuszczów, ani mięs. Staramy się spożywać delikatne wywary, na przykład z bulionowe, albo jakieś takie sałatki, chlebek orkiszowy z pastami. Cały czas jeszcze dieta lekkostrawna. Po poście, jeśli post został właściwie przeprowadzony, powinniśmy czuć zwiększony przypływ energii, wzmocniony będzie układ odpornościowy, czyli będziemy mniej chorować. Zmniejszają się nam też stany zapalne, Spowalniamy utratę gęstości mineralnej kości, czyli tak naprawdę mamy większą wydolność organizmu, a zagrożenie osteoporozą jest mniejsze, tak? Oczywiście zmniejsza się ryzyko chorób przewlekłych, zwłaszcza tych metabolicznych, zmniejsza się ryzyko sercowo-naczyniowe, obniża się ciśnienie krwi, jesteśmy chronieni przed chorobami zwyrodnieniowymi układu nerwowego, poprawia się zdrowie mózgu, zdolności poznawcze, czyli tak naprawdę wycofujemy Alzheimera i choroby zaburzeń pamięci, tak? Po odpowiednio przeprowadzonym poście powinno wycofać się insulinooporność. Sama jestem tego przykładem, tak? Redukcja cukru i tłuszczów, nie ma insulinooporności. Może inaczej, redukcja cukrów pomogła w wycofaniu się insulinooporności. Tłuszcze są niezbędne, więc jeśli przeprowadzamy detoks, warto się skupić na wybranym efekcie i na tym, co chcemy uzyskać. Przy odpowiednim żywieniu wycofuje się albo ogranicza się, może nie zawsze się wycofa, albo ogranicza się do minimum astma, alergie sezonowe, wirusowe i bakteryjne choroby zakaźne, infekcje grzybiczne. To też jest ważne. Te grzybicze choroby często trzeba zwalczać trochę w inny sposób niż samym postem, natomiast też powinny się zmniejszyć. Choroby autoimmunologiczne, choroba zwyrodnieniowa stawów, objawy zapalenia ośrodkowego układu nerwowego, arytmia serca, uderzenia gorąca w okresie menopauzy. To wszystko, jak widzicie, jest powiązane z naszą dietą. To też jest powiązane z nadmiarem spożywania estrogenów, czyli kukurydza, soja i pszenica. A tego w poście nie jemy. Pierwsze zauważalne korzyści z przerywanego postu pojawiają się już po kilku tygodniach od rozpoczęcia schematu. Korzyści z przerwanego postu wydają się rosnąć wraz z wiekiem. Takie jak więcej energii i lepsze samopoczucie. Naprawdę warto, żebyście się do tego przekonali. Bardzo przykre jest dla mnie, kiedy ktoś, komu sugeruje wychodzenie ze stanów chorobowych, mówi, że on nigdy nie zrezygnuje ze słodyczy albo z ciasteczek, bo to jest jedyna jego przyjemność w życiu. Kiedyś słyszałam takie powiedzenie, że pani, która chorowała na łuszczycę, nie chciała zrezygnować z cukru. No to taka pani naturopata poleciła jej napisać sobie taki obraz, zrobić sobie taki obraz, powiesić go nad ścianą, że kocham słodycze, pokocham łuszczycę. I myślę, że to jest idealny drogowskaz właśnie do naszego stanu zdrowia. Jeśli chcecie coś z tym zrobić, naprawdę wymagany jest pewien trud i pełno poświęceń. Nic łatwo nie przychodzi.
Jakby kontynuowanie postu przerywanego, czy w ogóle detoksu, czy diety, czy utrzymywanie postu wspomaga proces odchudzania, czyli spalania tkanki tłuszczowej, ponieważ ona się nam nie odkłada wtedy, tak? Bo nie ma z czego. Ten proces autofagii uruchamia się w momencie, kiedy spożywamy po prostu mniej kalorii. W ogóle mniej spożywamy jedzenia, tak? Jest to aktualnie bardzo alternatywny i popularny rytm dietetyczny oraz styl życia. Warto się też temu przyjrzeć. Na poście przerwanym poprawia się ogólny stan zdrowia, zmniejsza się masa ciała i jest to widoczne zwłaszcza w czasie starzenia się, tak? Wiele osób uważa, że łatwiej jest trzymać kilka godzin jedzenia niż te tradycyjne plany odchudzania czy dietę. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że post przerwany, czy w ogóle dieta taka wielkopostna poprawia stan skóry. Widoczne jest też napięcie kolagenowe, takie piękniejsze i zupełnie inaczej odczuwamy ciężkość kręgosłupa i stawów, czy nawet sztywność kręgosłupa oraz stawów. Tak? Redukcja cukru to naprawdę są wymierne efekty w bardzo szybkim czasie. No i korzystając z tego wykładu wspierałam się różnymi ważnymi publikacjami, oczywiście książkami Hildegardowymi, ale też publikacją doktora Strejlowa czy książką pani Alfredy Walkowskiej. Polecam również plan ratunkowy dla tarczycy i nadnerczy Aviwy Romm oraz kuracje odtruwające i oczyszczające doktora Ulfa Bemiga. Także bardzo Wam wszystkim dziękuję za wysłuchanie tego wykładu. Mam nadzieję, że będziecie mogli zastosować w swoim życiu swoje własne nawyki żywieniowe, które zmniejszą stany zapalne i doprowadzą Was do zdrowia. Dziękuję.